Wakacje rozpoczęły się, a my rozkładamy na czynniki pierwsze nurtujące Polaków pytanie: grill gazowy czy węglowy? Zostańcie z nami. Nie od dziś wiadomo, że grillujący Polacy dzielą się na dwie kategorie. Team grill gazowy i team grill węglowy. Najpierw grill tradycyjny węglowy, czyli klasyk, który ma w sobie to coś. Rozpalanie węgla to prawdziwy rytuał i to jest jedna z jego zalet. Nic nie zastąpi tego wyjątkowego, dymnego aromatu, który daje tylko grill węglowy. Grille węglowe są zazwyczaj tańsze. Węgiel jest dostępny w każdym sklepie spożywczym, a jego zakup nie wymaga kredytu hipotecznego. Są też nieco bardziej mobilne, umożliwiając grillowanie na łonie natury, gdyż nie trzeba zabierać ze sobą butli z gazem. Popularnym modelem grilla węglowego marki GEKO jest grill typu beczka z pokrywą. Posiada duży ruszt i otwór na popiół, co ułatwia odprowadzenie spalonego węgla do popielnika po zakończeniu grillowania. Wyposażony w półki, które są składane, przez co przechowywanie zajmuje mniej miejsca. W zestawie znajdziecie także uchwyty do rusztu. Tak zaawansowany model posiada, co jest rzadkością w grillach węglowych, termometr pokazujący dwie temperatury w stopniach Celsjusza i Fahrenheita. Całość stoi na dużych kołach o średnicy 15 cm wraz z solidnymi uchwytami, co ułatwia jego przemieszczenie. Oferta grillów węglowych jest dużo większa, w zależności od zapotrzebowania. Na ekranie właśnie widzicie różne modele wraz z kodami produktów. Jak widzicie, dla każdego znajdzie się coś ciekawego. Co do wad, jak twierdzi druga strona, rozpalenie węgla to nie jest szybki proces. Wymaga od nas cierpliwości. W następstwie generuje popiół, który przy niełatwym czyszczeniu grilla unosi się wszędzie. Próba kontrolowania temperatury przy większości grillów węglowych niewyposażonych w termometry to konkretne wyzwanie. Jeśli chodzi o grille gazowe, co do ich zalet. Są eleganckie, nowoczesne i gotowe do pracy w kilka sekund. Bez czekania na żar, bez grzebania w węglu, wystarczy przekręcić pokrętło, nacisnąć przycisk i voilà. Jesteście mistrzami kuchni na świeżym powietrzu. Regulacja i kontrolowanie temperatury jest dziecinnie proste. Brak popiołu i dymu oznacza również mniej sprzątania. W ofercie marki GEKO jest w czym wybierać. Grill pięciopalnikowy gazowy o potężnej mocy grzewczej 14,5 kW. Cztery palniki główne, które zapewniają równomierne rozprowadzenie ciepła, w tym także palnik dedykowany dla garnka lub czajnika. To oznacza, że możesz jednocześnie grillować i gotować ulubione potrawy. Każdy palnik ma oddzielny zapłon piezoelektryczny i regulację, co daje Ci pełną kontrolę nad temperaturą w różnych strefach grilla. Wyposażony w cztery skrętne koła, w tym dwa z hamulcem. Posiada ociekacz ze specjalnym pojemnikiem, który skutecznie zbiera nadmiar tłuszczu. Z boku naszego grilla znajdziecie uchwyty do powieszenia sztućców lub innych akcesoriów. Drzwi wykonane są z podwójnej blachy, przez co nie odbierają w tak dużym stopniu ciepła z rozgrzanego grilla.
W ofercie mamy dostępną jeszcze wersję czteropalnikową, czyli 3+1 o mocy grzewczej 11,6 kW. Warto również rozpatrzyć zakup pokrowca, który zabezpieczy Waszego grilla podczas przechowywania. Przeciwnicy grillów gazowych twierdzą, że smak potraw z grilla gazowego jest jak porównanie instant kawy z kawą z włoskiej kawiarni. Brakuje mu tego dymnego aromatu, który daje węgiel. Grill gazowy, jeśli chodzi o dalsze wady, jest droższy od tradycyjnego, plus wymiana butli z gazem to również koszty. Z drugiej strony grill gazowy to wygoda, szybkość i czystość. Idealny dla tych, którzy cenią sobie nowoczesne rozwiązania i nie chcą tracić czasu na rozpalanie ognia. Natomiast grill węglowy to smak, tradycja i prawdziwe doświadczenie grillowania. Są idealne dla tych, którzy kochają klasykę i nie boją się ubrudzić. Dajcie znać w komentarzach, który grill preferujecie. Czy jesteście team gazowy, czy team węglowy. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów.